Witam w poradniku, jak stworzyć mapę w Hearts of Iron cztery. Wiele osób, które zaczyna kodowanie w Hearts of Iron cztery, czasami pragnie stworzyć własną mapę, co oczywiście nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem, ponieważ powinniście najpierw zdobyć trochę doświadczenia. Jednakże jeżeli jesteście na tyle uparci, albo już jesteście na tyle zaawansowani, że chcecie jeszcze poznać, jak się tworzy mapy, to jest idealny poradnik. Do tego będą potrzebne oczywiście sama gra, wersja debug. Nie będę tutaj pokazywać wszystkiego, jak się robi, ponieważ myślę, że to możecie obejrzeć w filmikach innych twórców. Prosty program do kodowania typu Notepad lub Visual Studio. Program do edycji obrazu. Najlepiej będzie to GIMP oraz Paint kropka net, dlatego że w GIMPie na pewno będzie łatwiej Wam się robiło, a w Paint kropka necie dlatego, że ma lepszy e, system eksportowania plików. Do tego jeszcze oczywiście aplikacja, którą będziemy tworzyć mapę, czyli MapGen. Jest to oczywiście tutaj napisane wersja dwa kropka dwa, jednakże każda wersja, która możecie znaleźć na internecie, zapewne będzie działająca. Ja w opisie filmiku wyślę Wam moją wersję, która powinna być dosyć dobra na aktualizację Non-Step Back, ponieważ ona nieco zmieniła, jeżeli chodzi o e, tworzenie map. I ja wszystko w tym odcinku opowiem, co zostało zmienione i co musicie zrobić. Więc zaczynamy ten poradnik oczywiście od odpalenia MapGenu. I MapGen to jest e, realnie bardzo prosty program, jeżeli oczywiście się e, podąża za tym, co wymaga on. Więc pierwszą rzeczą, którą ch-, musimy zrobić, jest oczywiście włożenie e, land input. Jest to bardzo proste. W programie powinien być taki folder jak examples i powinniście mieć oczywiście plik landmap. Tutaj wytłumaczę, na czym polega. Po pierwsze, plik landmap, e, musi być robiony w stylu, że każdy piksel musi mieć odrębny kolor. Nie może być czegoś takiego, że, e, inne kolory, na przykład jeżeli chcemy stworzyć kontynent, to zos-, zostawiamy kontury gładkie. Nie, to wszystko musi być twarde i jak sami później wejdziecie w ten plik, zobaczycie, że tam wszystko to jest po prostu jeden kolor. I czarny kolor to jest ocean, a fioletowy to jest oczywiście ląd. Są jeszcze kolory, e, zielone, to są jeziora, ponieważ one są własnym rodzajem prowincji. Kolejny mamy terrain input. I tutaj już jest nieco gorzej, jeżeli chodzi o wytłumaczenie, ponieważ mamy oczywiście tutaj przykład tego, jednakże nie mamy opisanego, na czym polega całe to. W tym poradniku mam takie specjalne grafiki, które wszystko opisują. To jest z paczki The Plaza, która jest uniwersalną paczką i można ją zdobyć na Discordzie Hearts of Iron Modding, więc tam zapraszam, ponieważ tam akurat y, to jest jedna z bardzo dobrych rzeczy. I tutaj wszystko jest opisane, jakie to są tereny. Gdy to już mamy, możemy przejść do Province Size Input. To po prostu powoduje, że jak bardzo duże będą prowincje w danych regionach. W przykładzie oczywiście mamy taki plik. Im bardziej czarny region, tym więcej prowincji. Jednakże musicie pamiętać o tym, że im więcej prowincji będzie wasza mapa posiadać, tym więcej może pojawić się błędów, dlatego powinniście celować na poniżej szesnastu tysięcy prowincji. Najlepiej to zrobić po prostu edycję e, wielkości prowincji i na przykład, że najmniejsza prowincja lądowa będzie mieć dwadzieścia i tak samo najmniejsza prowincja morska będzie mieć trzydzieści. Dzięki czemu po prostu zaoszczędzicie sobie, a i tak będziecie mieć dużo prowincji, które będziecie mogli później edytować, ponieważ MapGen nie jest programem idealnym i na przykład będziecie chcieli sobie zrobić jakieś specjalne regiony, no to sami będziecie mogli sobie edytować. Jednakże edycja jest bardzo prosta, chociaż w tym odcinku nie pokażę, dlatego żeby to zbyt długo zajęło. Kolejne to jest wygenerowanie prowincji, ponieważ Boundary Input to jest rzecz dodatkowa, która nie jest nam w ogóle potrzebna. Generujemy i dostaliśmy już mapę prowincji. Jedną z le- lepszych rzeczy, które robi MapGen, to jest to, że rozróżnia prowincje wodne od prowincji lądowych i jest bardzo zauważalna różnica. Bo jak sami zobaczycie mapę świata prowincji, którą stworzył Paradox, jest ona nieco dziwna do edycji i może możecie dostać oczopląsu przy edycji. Kolejna rzecz to jest oczywiście stworzenie z tego regionów. Od razu mówię, wszystko co teraz robimy jest już do Was pod edycję późniejszą, ponieważ na przykład Wam się nie spodoba ten wielki region i będziecie chcieli go na przykład zmniejszyć, podzielić i w ogóle. A Hearts of Iron cztery nie posiada większego limitu, jeżeli chodzi o e, tworzenie regionów. Następną rzeczą jest heightmap. Heightmap tworzy się od terrain input, czyli jeżeli stworzycie gdzieś góry, heightmap po prostu tam stworzy góry. Jeżeli stworzycie gdzieś pustynię, heightmap tam też zrobi dosyć płaski teren. Więc teraz wygenerujmy. Może to oczywiście czasami zająć e, parę chwil, ponieważ program też się, trochę się ścina, jednakże na samym końcu oczywiście uzyskujemy to, co chcemy. Kolejną rzeczą, która już się wygenerowała, jest World Normal. Jest to oczywiście, jeżeli ktoś zna się na e, teksturach, położenie pewnych cieni, żeby później na płaskim terenie bardziej wyglądało to trzy D. Następną rzeczą jest stworzenie color mapy. Wygenerujmy. I razem z, z tym stworzeniem będziemy potrzebować jeszcze jednego pliku, który będzie po prostu odpowiadał za światła na mapie. Ponieważ jest plik, który odpowiada za światła map. Jednakże, żeby go edytować, potrzebujecie programu typu Photoshop, ponieważ on działa na warstwach, a GIMP ani Paint kropka net nie posiadają umiejętności do tego, żeby edytować dany plik. Więc, żeby dostać ten plik, musicie na, e, wcisnąć Save to File I zapisać. I razem z tym, jak zapiszecie, to dostaniecie taki komunikat, który prześle was na pewną stronę online z konwertorem. Ja już posiadam dany plik. Wstawiacie color map tutaj i później konwertujecie to i pobieracie. Jest to bardzo proste, więc nie muszę za bardzo tłumaczyć tego. Kolejne jest River Map i to jest trochę dziwne, ponieważ tutaj jest napisane sto pięćdziesiąt rzek. Jednakże nie chodzi o rzekę, e, jako że od e, źródła do ujścia, jednakże chodzi o każdy e, kawałek, czyli że na przykład rzeka składa się z dwóch kawałków, to są dwie rzeki. Więc oczywiście zostają to, jednakże im więcej rzek dacie, tym dłuższy będzie przerwa, jeżeli chodzi o renderowanie. Musi to stworzyć na granicach prowincji, co oczywiście trochę go zmuli. To nie polega na tym, że program przestanie wam działać i wywali, po prostu trochę to musi potrwać. I jak już uzyskaliśmy daną mapę, widzicie, że już są takie niebieskie rzeki. Do tego także jest poradnik, który wygląda tak. I pamiętajcie, że te dwie rzeczy się różnią na dole. Czerwony punkt i żółty. Ponieważ czerwony połączy dwa, dwie, dwie rzeki, a żółty podzieli wam na dwie rzeki. I to akurat będzie bardziej w praktyce, zobaczycie, jak to działa. I jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o to. A jeżeli chodzi o grubość, no to już od waszego uznania, jak rzeka ma wyglądać. Tak naprawdę każda rzeka, każda grubość będzie dawać ten sam bonus. I oczywiście też muszę powiedzieć o tym, że e, rzeka może mieć tylko jedno źródło. Kolejną rzeczą jest Terrain Map. I chociaż tutaj macie wiadomość, że to może wywalić wam e, program, jest to oczywiście nadużycie, ponieważ ani razu mi nie wywaliło na tym i to tworzy nam realną teksturę na mapie, która tak wygląda. I teraz już dochodzimy do końca, co chcę tylko powiedzieć o tym, że jeżeli chcecie poradnik z korzystania z Nudge Toola i z w ogóle z edycji późniejszej tej mapy, to napiszcie w komentarzach i oczywiście zalajkujcie ten filmik. I już dochodzimy do końca. Ostatnią rzeczą to musimy po prostu odnaleźć ten plik, który skonwertowaliśmy i oczywiście teraz muszę export to game. To wyślę was do folderu Paradoksu od razu i to może oczywiście wam trochę zejść, więc yy, polecam wam, żebyście nic w tym czasie nie robili, więc włączam. Teraz program się zetnie, jednakże powinniście dostać wiadomość z bardzo głośnym oczywiście dźwiękiem systemu e, na samym końcu, gdy się to zrobi.
Tak, ja specjalnie zostawiłem ten dźwięk. Teraz po prostu musicie znaleźć folder paradoksu, jest to zazwyczaj w waszych dokumentach i gdy to już macie, jednym z problemów jest to, że ten plik nie jest jedynym ważnym. Ważnym jeszcze jest deskriptor. Otworzyłem name kropka mod w notepadzie i dostaniecie dany kod. Oczywiście, jeżeli kiedykolwiek robiliście poprzednio moda, no to zapewne wiecie, co trzeba edytować, więc pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to żeby była to edycja na najnowszą wersję. Aktualnie jest to jeden kropka jedenaście. Może zostać gwiazdka, ponieważ to jest po prostu kolejne patche. Kolejną rzeczą to jest oczywiście wpisanie wszystkich replace path, czyli usunięcie aktualnych ścieżki na ścieżkę moda. Mamy tutaj już e, wpisaną e, jedną ścieżkę, która jest oczywiście jedną z ważniejszych, jednakże to, co musimy jeszcze zrobić, to co ja wam wyślę, czyli ogólnie sama ścieżka, jeżeli chodzi, co musi zniknąć. Wykorzystam ścieżkę z innego moda, którego ja robię, który polega na tym, że też ma własną mapę, ponieważ jest to zazwyczaj uniwersalne do tego i nie powinno pro-, robić większego problemu. A jeżeli coś więcej będzie, to po prostu w wersji, którą uzyskacie, który jest w opisie, będzie to wszystko. Po prostu wyślę wam już plik descriptor kropka mod, w którym wszystko będzie. Tutaj oczywiście już wszystko skopiowałem, jest ładnie to zrobione, więc kopiujemy i zapisujemy. I jak już mamy deskryptora zrobionego, to znowu wracamy do naszego pliku, ponieważ musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. Musimy wstawić region strategiczny. Regiony strategiczne znajdziecie w tej pozycji i polegają na tym, że musimy, e, wstawić wszystkie prowincje jak na razie do jednego regionu. Jest to oczywiście tymczasowe, ponieważ na jednym regionie nie zadziała wam mod, będziecie musieli go podzielić na kilkanaście, a z Nudge Toolem będzie to proste. Więc mamy tutaj plik, e, zero test strategic region. E, otwieramy go za pomocą notepada. I ja już go tak przygotowałem, że tutaj macie napisane, że, e, włóżcie wszystkie prowincje swoje. Więc na razie usuwam to. I jak zobaczyć, ile ma się prowincji? Jest to bardzo prosty pro-, sposób. Musicie wejść w plik definition, który znajdziecie tutaj. Otwieracie go także przez Notepada, ponieważ jeżeli otworzycie go przez Excela, nie będzie za bardzo wam potrzebny. I schodzicie na sam dół, w którym pokazuje, ile prowincji macie i mamy tutaj dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwie prowincje. Jest to bardzo dobrze. Taki mod powinien wam dosyć szybko chodzić, więc teraz jedyne, co potrzebujecie, to tak. Można to zrobić na różny sposób. Ja to robię poprzez nowy plik i rozszerzenie go. Oczywiście zapewne w Notepadzie jest jakaś komenda na rozszerzenie tego lepiej, jednakże to, co ja robię, to po prostu robię do stu jeden Kopiuję wszystko, usuwam jeden i dodaję. I gdy dojdzie do liczby prowincji, którą my zrobiliśmy, tutaj trochę za dużo zrobiłem. OK. OK. To wracamy na samą górę i wciskamy coś takiego jak edycja kolumnowa. Jak wstawimy liczby, wstawimy w każdą tą pozycję jedynkę i dajemy OK. Program się na chwilę zetnie i postawi nam pięknie wszystkie liczby. Oczywiście my wszystkiego nie chcemy, więc znowu patrzymy, ile mamy prowincji i usuwamy tyle, ile potrzeba nam. Po czym bierzemy wszystko, kopiujemy i wstawiamy tutaj. Zapisujemy. Teraz ostatnią rzeczą, którą oczywiście musimy zrobić, to odpalenie moda. To, co musimy zrobić najpierw, to zrobić zestaw z tym modem. Oczywiście tu już mamy gotowy mod, który można odpalić, więc tworzymy nowy zestaw, nazywamy go name. Jakoś tak wyszło, że nazwałem nasz mod name i dodajemy mod. Oczywiście nic do nowego od tego dojścia nic nie doszło, więc nie jest nic trudnego. Mod sam już waży sto trzy megabajty. Jest to zazwyczaj tyle, ponieważ pliki, jeżeli chodzi o mapę, ważą dosyć dużo. Wa- każdy waży około trzydzieści megabajtów. Więc gdy już mamy to, oczywiście musimy wybrać to i odpalamy to na razie w wersji debug. Jak to zrobić? Możecie obejrzeć poradnik o tym na YouTubie, więc nie będę pokazywać. Jest to bardzo prosta rzecz, a jest to podstawa, jeżeli chodzi o kodowanie w całym Hearts of Iron. Jeżeli oczywiście nam wywali, to musicie pamiętać, w którym dokładnie punkcie się to wywaliło. Bo to, co aktualnie jest napisane na górze, jest to jednak ważne. Ponieważ jeżeli na przykład nam wywali na prowincjach morskich, to znaczy, że coś mamy złego z prowincjami morskimi. Jeżeli nam wywali na flagach, to znaczy, że nie wiem co. Ale możecie zawsze wejść w swój folder Paradoksu, jest tam folder zatytułowany logs, a w folderze logs error i tam powinniście zobaczyć, na czym wam wywaliło grę. Oczywiście czasami nie powiem wam na czym, dlatego też musicie się czasami domyślać. Polecam do tego korzystanie z Reddita, e, korzystanie z Discorda, bo na serwerze Discord Hearts of Iron Modding powinniście dostać tam dosyć szybko odpowiedź. E, ale jeżeli chodzi o samą pomoc, pomoc e, taką fizyczną, że na przykład ktoś wam pomoże na przykład zgo-, e, ogarnąć te pliki, to zazwyczaj mało kto wam będzie chciał pomóc. Nawet e, oferowanie zapłaty może się kończyć na tym, że dana, że nikt wam nie pomoże, dlatego zazwyczaj jesteście sami w tym.
I jak już przeszliśmy przez Initializing Game, oznacza to, że udało nam się, że kolejne błędy, które się pojawią, są możliwe do usunięcia, ponieważ nie są aż takie ważne. Tutaj oczywiście dostaniecie dużo informacji o tym, że wasz region nie ma kategorii, nie ma ludzi, którzy tam żyją. To już jest wina samego MapGena, który tego nie daje, więc możecie zawsze to zrobić manualnie, ale jeszcze jest program, który to pozwala. Jest to, e, chyba nazywa się State Editor, czy jakoś takiego i możecie go właśnie dostać w paczce Plaza. E, ja z niego nie korzystałem, więc jeżeli chcecie z niego poradnik, no to po prostu dajcie mi czas, bo sam bym musiał ogarnąć to. I tak naprawdę, jeżeli przejdziecie później do samego końca, to tutaj jest tylko mało takich, e, takich ma-, mniejszych błędów. Oprócz tego oczywiście macie tutaj, e, błędy spowodowane, e, co się stwa-, stworzyło na mapie. One zawsze się pojawiają, dlatego też manualne, e, później poprawianie mapy jest ważne. E, tutaj te błędy zawsze mówią, e, mówią dokładnie, o co chodzi, czyli na przykład ta prowincja nie ma, nie ma pikseli, bo program postanowił, że nie stworzy tej prowincji. Wtedy po prostu gdzieś go postawicie i zrobicie. Albo że ten region jest na przykład powi-, e, nie powinien być regionem nadmorskim, więc co zrobicie? No taki trik, odpalicie, jak już będziecie mogli single player, wejdziecie w Nudge Toola i tam jest w database coastal generowanie, zapiszecie plik i dostaniecie, e, plik definicji, gdzie po prostu będziecie musieli to skopiować i wkleić do swojego. Ale jak sami widzicie, działa. Możemy wejść na mapę i widzicie tą piękną mapę. Tak, wasza mapa właśnie się stworzyła. Mapa, która oczywiście to jest, e, z przykładu, no ale jak sami możecie zauważyć, są góry, góry nie są aż takie wysokie, ale jeżeli chodzi o edycję samego pliku, no to mogę to zrobić w kolejnym poradniku, bo, na, bo jak na razie pokazałem wam, jak stworzyć całą mapę, co oczywiście dla was może być nieco trudne, bo ja to już robię któryś tam raz, ja już sam miałem kilkanaście razy, wywalało mi grę. I jak, jeżeli chcecie szybko wyjść z e, Nudge Toola, wyjść z programu, polecam wam wejście w database i dosłownie jeden z tych rzeczy i gra wam się wyłączy. Tak. Jest to po prostu wina już samej gry, która nieważne co byście zrobili, zawsze jeżeli wejdziecie od razu na Nudge Toola, a nie wejdziecie na single player, a później na Nudge Toola, to zawsze wam wywali. Więc to jest taka jedna porada, którą mogę wam dać na sam koniec. Ale jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, aby stworzyć piękne mody. Nie twórzcie jakichś głupich modów, nie twórzcie głupich modów, które później z-, nic z nimi się nie robi.
A jeżeli stworzycie głupi mod, na przykład tak jak ja robię jakieś głupie mody, no to przynajmniej, żeby były fajne i później ludzie mieli dużo zabawy z tego. Więc był z wami Trehol w tym krótkim poradniku, jak sami mogliście zauważyć, to nie jest długie. Ja sam widzę, że tą mapę na przykład tworzyłem pół godziny, a tak naprawdę kolejna robota, żeby tam wszystko ogarniać, to jest kilka godzin, więc dosłownie stworzenie mapy to nic trudnego. Później ogarnięcie tej mapy to już jest, to już jest coś innego. Jeżeli uważacie, ten, że ten poradnik wam pomógł, że możecie dzięki niemu e, tworzyć mapy, to pamiętajcie zostawić kciuka w górę i oczywiście skomentować, jeżeli chcecie dalsze poradniki z typu jak poprawić różne błędy. Więc ja się z wami żegnam. No to do kolejnego razu.